Dobry wieczór Państwu, Żaneta bez żaketa, a to są newsy eurowizyjne. A dziś w programie skandal i dyskwalifikacja, kupione głosy, kolejne próby oszustwa, spory między uczestnikami. Ale co spory? Pewnie spory smród. Czy Eurowizją rządzi kasa? Roxy Węgiel i Wiki Gabor ponownie na Eurowizji. Zapraszam Państwa na podsumowanie tego, co się działo na tegorocznej Eurowizji. A działo się sporo. Takiej Eurowizji jeszcze nie było. Ale tu cuchnie! Smród ciągnie się aż ze Szwecji. Ale nie przejmujmy się tym. Idąc z duchem łamańca językowego, no i cóż, że ze Szwecji. No i cóż, że ze Szwecji. Słyszeli Państwo? Ćwiczyłam i żaden łamaniec językowy, powtarzam, żaden, nie jest w stanie mnie złamać. Po raz pierwszy w historii byliśmy świadkami dyskwalifikacji uczestnika i, jak twierdzą niektóre media, jednego z faworytów konkursu. Niestety, pomimo mojego wścibskiego nosa i dużych uszu służących niezawodnie do podsłuchiwania dram i plotek, nie udało mi się dotrzeć do wszystkich informacji, ale z oficjalnego źródła możemy wyczytać, że z ust artysty wydobyły się nie tylko słowa piosenki, ale również słowa gróźb kierowanych do jednej z kobiet pracujących przy produkcji konkursu. Policja przesłuchała już podejrzanego powoda i świadków, a sprawę mają skierować do prokuratora. Jakie słowa miały paść i dlaczego je powiedział, nie do końca wiadomo. Plotki krążą, a jak państwo wiedzą, plotką się brzydzę, więc państwu ją przekazuję, że miało chodzić o wyśmiewanie jego zmarłych rodziców przez kobietę, w której stronę później padły słowa gróźb. Czy tak było naprawdę? Tego się tak szybko nie dowiemy, lecz wiadomo jest to, że decyzja o dyskwalifikacji była dość odważnym i drastycznym posunięciem. Swoje niezadowolenie wyrazili nie tylko fani, ale również holenderski nadawca i niektórzy z pozostałych artystów. Holandia nie podała swojej punktacji jurorskiej na wizji. Zamiast znanej youtuberki Nikki Tutorials zrobił to producent Eurowizji Martin Österdahl i został publicznie wybuczany. Nic dziwnego, Niki była ładniejsza. Wyniki polskiego jury przedstawiła Wiki Gabor. I jak Wiki, kto dostał dwanaście punktów?
I don't know.
<laughs> To się zastanów chwilkę. I jak?
Our twelve points go to Switzerland!
Gospodynie zaprezentowały się w nowych kreacjach, a mi po głowie chodziła tylko jedna myśl. Czy ona się w tym nie poci? I chyba się spociła, bo na wyniki kieckę zmieniła. Pewnie zrobiłaby to dużo wcześniej, ale kiecka ze skóry się przykleiła i łatwo jej nie było zdjąć. Finał rozpoczęliśmy mocnym bitem w wykonaniu dwóch M M M-sów ze Szwecji, choć tak naprawdę z Norwegii, przypominających młode wcielenia Justina Timberlake'a i Backstreet Boysów. Młode orzeszki ostatecznie uplasowały się na dziewiątym miejscu. Jako drugie wystąpiły reprezentantki Ukrainy, moim zdaniem pokazując jeszcze większą siłę w głosie niż pokazały w półfinale. Tym sposobem wyśpiewały sobie trzecie miejsce.
Born as a human being. Mama, Mama Teresa.
Trzeci występ należał do Niemiec. Śpiewał o bieganiu. Może kiedyś zacznie. Kolejny mocny jak jej włosy występ zaprezentowała nam reprezentantka Luksemburgu.
Holding your heart all around, you know you're a fighter.
Numer piąty był zarezerwowany dla Holandii, jednak w związku z zaistniałym incydentem Joost Klein nie wystąpił, a na jego miejsce nie wzięto nikogo. Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze i proszę to zapamiętać, bo do tego jeszcze wrócimy. Izrael, kraj, który wywołał burzę i wiele protestów. Ludzie również jego odsunięcia od konkursu się domagali, lecz pomimo wielu protestów się nie doczekali. Sytuacja była na tyle napięta, że wokalistka Izraela była izolowana w celach bezpieczeństwa. Tłumy demonstrantów pojawiły się na ulicach, by pokazać swoją solidarność z Palestyną i swoje oburzenie na pojawienie się Izraela na konkursie. Na ulicach wszędzie widoczna była policja, a artystka została otoczona ochroną. Ze swojego hotelu wychodziła tylko na próby i występy. Sam występ był mocny wokalnie, choć początkowo Europejska Unia Nadawców odrzuciła pierwsze wersje piosenki. Ostatecznie udało się wprowadzić poprawki, a piosenka została zaakceptowana. Jury za ten występ umieściło Izrael na dwunastym miejscu, jednak od widzów uzyskała aż trzysta dwadzieścia trzy punkty, co wywindowało ją na piąte miejsce w ostatecznej klasyfikacji. Do tematu Izraela jeszcze wrócimy.
Every day I'm losing my mind, holding on in this mysterious ride.
Litwa. Ta piosenka buja coraz bardziej przy każdym kolejnym odsłuchu.
Pasakyk, ar liksi šalia, luktelk, luktelk, dar vieną minutę, luktelk.
Kto spuścił, przepraszam za wyrażenie, tę sukę ze smyczy? Może i brzydko powiedziane, ale tak sama o sobie śpiewa w piosence Zorra. Nie kłamie, mogą państwo sprawdzić. Ta pięćdziesięciosześcioletnia performerka pokazała, na co ją stać. Niestety widzów nie było stać, by ufundować jej wysokie miejsce i ostatecznie uzyskała dwudziestą drugą lokatę.
Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos.
Estonia. Ta podróbka Pitbulla była tak słaba, że dostrzegli to wszyscy jurorzy i umieścili ich na ostatniej pozycji. Dzięki widzom udało mi się wskoczyć o pięć oczek w górę i wylądować z telemarkiem na dwudziestej pozycji.
Prillid on mu pilli, ei no pulli pärast ikka läbi näevad kõigest need, kes jõudu käsi riita.
A teraz przenosimy się do kolejnej dramy i występu Irlandii. Ten występ zyskiwał z każdym odsłuchem w moich oczach i uszach. I nie tylko w moich, bo docenili ją również jury i widzowie. Jury umieściło ją na szóstej pozycji, punkty od telewidzów również szósta pozycja i w ostatecznej klasyfikacji również szóste miejsce. sześć sześć sześć. Przypadek?
Piekło wygrywa.
Guess you'd rather have a star than the moon.
Pamiętacie Państwo, gdy mówiłam o pieniądzach? Ponownie do nich wracamy i do dramy z Izraelem. Wokalistka Irlandii początkowo umieściła w swoim występie w języku celtyckim takie hasła jak zawieszenie broni i wolność Palestyny. Jednak organizatorzy zabronili jej i zagrozili jej dyskwalifikacją z konkursu, jeśli nie usunie haseł. Artystka kilkukrotnie składała skargi do E B U na Izrael i ich komentatora, który miał namawiać na niegłosowanie na Irlandię, łamiąc tym regulamin konkursu. Dlaczego w takim razie również Izraela nie zdyskwalifikowano, podobnie jak reprezentanta Holandii? Tego nie wiadomo, ale gdy nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o... no... Izrael i izraelska marka Moroccan Oil jest jednym z dużych sponsorów konkursu. Być może w tym przypadku pieniądze posłużyły skutecznie jako tarcza. Reprezentant Łotwy ewidentnie słabnie bez swojej skorupy i głos wydawał się słabszy niż na półfinale.
It's killing me slow, try to make me just another believer.
Grecji udało się mnie zaskoczyć tak wysokim miejscem w klasyfikacji. Violetta z Disney Channel uciekła z telewizora, by wskoczyć na scenę. Jak ta dziewczyna w pampersie wdarła się aż na jedenaste miejsce? Nie wiem.
Και σένα όμως φέρει ό,τι θέλει μετά. Τα, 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 τα. Μόνη κι αν μένω, πάντα σε περιμένω.
Kojarzą Państwo tę piosenkę?
Is it desire?
Pewnie tak. Wokalista tego zespołu w tym roku reprezentował Wielką Brytanię i była to wielka klapa. Od telewidzów uzyskał okrągłe zero punktów, ale jury coś tam sypnęło i ostatecznie uzyskał osiemnastą pozycję, ale sam występ nie był najlepszy. Norwegia, czy też Norek na górę, ponownie mnie zaskoczyli i wylądowali na szarym końcu. Na scenie pojawiła się Roksana Węgiel. Co? Jak to nie ona? No przecież widzę. Ty faktycznie to Włochy. W finałowym występie zmienili stroje i nie poznałam, ale wypadli świetnie i świeżo, niczym róże, i zakwitli na siódmym miejscu.
Queste notti bruciate, una corona di spine, sarà il dress code per la mia festa.
Reprezentantka Serbii nadal głodna i nadal czeka na kamieniu, aż ktoś nakarmi ją ramenem. Finlandia. Wrażliwych widzów prosimy o nieoglądanie. Już jak raz to zobaczycie, to o tym nie zapomnijcie. Wierzcie mi, próbowałam. Jeden z tancerzy przesyła Okiemu pozdrowienia. Też chciał być jak młody Jerzyk.
Let's go! No rules in the heat of the night, be the thrill of the fight. I don't even care what's wrong or right.
Jola lojalna i Jola, a nie, to Jolanda z Portugalii. Swoimi egipskimi oczami namówiła ludzi na głosy i uzyskała dziesiąte miejsce.
Passos largos, presa na partida.
Lala z Armenii wylalała sobie ósme miejsce, chociaż to może jej muzyk niczym zaklinacz węży zahipnotyzował publiczność? Mnie na pewno. Czekam na węża.
Chłopaki, co się ubiorą, to każe im się rozbierać. Ja o nic takiego nie prosiłam. Ja nie kłamię. Państwo mi wierzą, prawda? To zobaczmy teraz ten fragment bez koszulek.
Take a look at yourself, 'cause that is what you need to do, to do.
Jedna z prowadzących natknęła się na swoją teściową na widowni. Teściowa zobaczyła, że prowadząca ma na sobie jej sukienkę, więc ją z niej zerwała. Syrena ze Słowenii nie namówiła na oddanie głosu. Zresztą kto by chciał oddać swój głos? Ja na pewno nie. Ale państwo możecie oddać lajka, jeśli spodoba wam się ten film. Poszły iskry, ale ogień nie. I nawet z pomocą strażaków nie udało jej się wzniecić pożaru głosów i reprezentantka Gruzji uzyskała dalekie dwudzieste pierwsze miejsce. Francuz spadł tuż poza podium. Ponownie pokazał, co potrafi robić głosem i językiem, ale nie przekonał publiczności i ostatecznie wylądował na czwartym miejscu.
Je t'aime, je sais pas pourquoi. Je rejoue la scène.
Ta pani wygląda jak połączenie Cleo i Dody, ale czy ta pani ma szansę? Czy ta pani da radę? Ale nie dała. Chyba że mówiła o czym innym. Swoimi wyeksponowanymi pośladkami wylądowała na przedostatnim miejscu. Głosy były kupione. Tak, proszę Państwa, w tym roku jeden głos kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć eurocentów i nie było możliwości oddania głosu za darmo online. A kto wygrał? Zwyciężyła Chorwacja, ale tylko w głosowaniu widzów, uzyskując największą liczbę punktów. Nemo. Osoba niebinarna czy ryba niebanalna? Mówią, że dzieci i ryby głosu nie mają, a tu proszę. Udowodnił wszystkim, że są w błędzie i wybuchł niczym jajko w mikrofali. Swoim głosem rozwalił całą konkurencję i wygrał konkurs. Od jurorów dostał bardzo dużo dwunastek i nie ukrywam, był też jednym z moich faworytów. Statuetka chyba jednak nie za bardzo mu się podobała, bo ją rozbił. A może w tych kurczaczych rękach po prostu już zabrakło siły? A Państwu? Kto się najbardziej podobał? Proszę nie pisać, że ja, bo ja udziału w konkursie nie brałam. Albo proszę pisać, ale zaraz potem kto z wykonawców. Z konkursem, jak Państwo widzą, wiążą się wielkie emocje, ale to już za nami. Każdy ma inny gust muzyczny i każdemu może podobać się co innego. I nie ma nic w tym złego. Dla Eurowizji News mówiła Żaneta bez żaketa.